Hejka, dzisiaj sobie zagramy w Brookhaven i będziemy podglądać moją koleżankę, więc zaczynamy. Halo? Kaktusie? Kaktus tu jakiś.
O, siema!
A siema! Ej, co będziesz robić? Bo ja będę jak podglądać dzisiaj moją koleżankę Olga.
No ja też.
Ej, to ja się tepłem do jej do domu.
To chodź.
Widzę ją. Dawaj do krzaków.
Który ma...
Jedenastka, jak zawsze.
Okej.
Okej, dawaj, wchodź. No nie zamknę.
Co? Biega na golasa.
Dawaj. <laughs>
Co jest?
Zadzwoniłam jej. Patrz, jak idzie zobaczyć, kto to jest.
Golasa.
Co?
Czemu ona biega na golasa?
A ja wiem. To ona jest na golasa? Nie widziałem. <laughs>
To na golasa, nie widzę. Tak jej koszulkę naszej
Ja bym obrabował safe. O kurczę, było mnie widać. Dobra.
Musimy do jej domu
Łóżkiem, łóżkiem, łóżkiem.
na... Nie! Otwieramy, bo będzie sus. Okej.
A dała... Ej, dała ci roommate'a?
Nie. Dobra, nie widziała mnie.
Ej, zamkła właśnie chatę. Ej. Prawie mnie widziała. Ej,
Ona chyba zamknęła chatę.
jak ty wszedłeś do domu?
Okej, zabieram kasę.
Ona nie ogarnia, gdzie jest safe.
O nie, nie.
Jak ja mam tu wejść? Jak ty tam weszłeś?
Nie wiem, ona zamknęła dom.
A jak ty tam wszedłeś?
Chłopie, przez otwarte drzwi, a ja teraz muszę cierpieć na kiblu.
Kurczę, ona mnie widzi. Kurczę, ja ogonu nie ściągnęłem. Ej, ja ogonu nie ściągnęłem. Mam nadzieję, że to nie będzie dziwne.
Okej. Siedem.
Kurczę, ja muszę wejść chyba tym.
Weszło na chatę. No nie no. Nie.
Co? Co zrobiła?
Jest kaktusem. Nie skapła się! Ja nie mogę! Ona się nie skapła!
<laughs> Ale easy!
Otworzyła chatę! Jest! Uciekłem!
A ja muszę chyba...
Ej, dobra, nie kogoś.
Gdzie jest łóżko?
Już.
Okej.
Chłopie, drzwi są otwarte, zamiast korzystać z otwartych drzwi, to ty jakieś starodawne metody z czasów Uga Buga testujesz.
Dobra, dobra. Już mi się... Już cicho. Idę.
Cicho, nie mogę być, bo nagrywam.
Halo, otwórzcie te drzwi.
Pa, jak to...
Ej, powiedz jej coś, żeby otworzyła drzwi.
Ej, no. No niech ona otwiera drzwi.
A. Ty. Kurde!
Ono tu jest. Ono tu jest, dobra.
<laughs> Jestem w domu, jestem w domu! Kurde.
Jak?
Normalnie łóżkiem wszedłem. Ej, wejdź.
A mnie nie wpuściło.
Ej, ona mnie zgubiła.
Dzięki.
<laughs>
No.
Ja idę do sejfu ją okraść chyba zaraz.
Ej, ona myśli, że my jesteśmy jakimiś... Ona myśli, że to są na serio kaktusy jakieś w Brookhaven. Ja nie mogę, co ona nie ogarnia.
Ej, wiesz co? Ja chyba stanę przy ścianie i będzie... O! W tym domu jest kaktus, nie widziałam. Nie? Ja idę do dużego pokoju. Tu na pewno ona jest, ale...
Tak, ona jest tam.
Tak. Ja udaję kaktusa, który tu rośnie. Wcale to nie ja. No nie wiem, że to ja. Dobra. Nie było mnie!
Idę tam.
I schowałem się do sejfu. Ona nawet nie szczaiła. Ej, ja jej rabuję sejf. Nie wchodź tu. Ona zna teraz. Wie, gdzie się wchodzi do sejfu. <laughs> Dawaj, uciekaj, uciekaj!
Dobra, ona się nie spadła. Serio.
Ona się skapła. Ja do samochodu wsiadam.
Ja jestem kaktusem, który tutaj zawsze jestem.
Ej, jak ona będzie na tym piętrze, to ja wybuchnę bombę.
Okej.
Patrz, co tu postawiłem.
Czemu ona co chwilę zamyka i otwiera te drzwi? No niech ta kobieta bynajmniej ją... Uuu, shit! No to było fajnie.
I co? Goni cię, widzę.
Zobaczyłem z bliska przy drzwiach.
<laughs> Ty tam jesteś, a ja idę na górę. XD.
Obrabuj jej chatę. Jak już się da.
He?
Jak już się da, to obrabuj jej chatę.
Chyba nie da.
Jestem kaktusem, który był na karuzeli.
Nie da. Ja też pójdę na karuzelę. Zawsze chciałem usiąść na toalecie.
Warto.
Tak! Łogi! Zawsze u mojej koleżanki chciałem usiąść na... Nie mogę. Ej, jakby przez przypadek na mnie nacisła i mi dała przez przypadek roommate'a, to by było fajne. Ej, wiesz co? Co?
Zbanowała mnie!
Dała bała? Bana ci?
Tak! Ja nie mogę, jaki rej, wydarłem się na całą chatę.
Biegnie tu, biegnie tu! Runi, gruni, gruni, kru!
Idę jej do głowy. O da, dawaj mi bana, mimo tego, że tego nie słyszysz. Dawaj mi bana.
Ej, wyjdź i wejdź z gry! Ej, wyjdź i wejdź z gry najlepiej!
Nie, ja kończę ten odcinek. Sorry, że poświęciliście swoje uszy, więc to będzie na koniec.
A ja?
Koniec, 6 pa.
A ja nie kończę. No w sumie dobra. Kończę, więc cześć! Pa!